Witam, rzuty, rzuty, ponownie rzuty. No, zaczął się sezon łosiowy. No i wreszcie chyba coś wychodziłem z tego, co widzę. A już chyba z tydzień chodzę bez efektu. No i coś tu leży mi tu. Ale coś małego i takiego dziwnego. Niesamowicie dziwny rzut łosia. Stary? Kurde, dziwne. Prawda dziwne. Ale ciężki. Nie no, świeży. Tylko zdeptany strasznie. Nie jest chyba stary. Nie, nie stary. Strasznie, ale ciężki. No tak, taki badylarz, no. Niesamowicie dziwna forma. Kształtą, ale bardzo naprawdę. No tak z 80 deko, więcej może. Nie no, może 80 deko. No na pewno pół kilo, więcej jak pół kilo. No już taki kurde zbity, ciężki. Ale świeżutki, nie? Dziwne. No, pierwszy rzut w tym roku. Sezon już otworzyłem łosiowy, ale no, chciałoby się te łopaty, ale nie ma, no trudno. Trzeba będzie się znowu wysilić trochę i pochodzić. Zakończyłem sezon teraz ten wędkarski. Może coś wrzucę z tych moich podbojów ostatnio z Szymonem, co połowiliśmy. Jakiś tam może skrót zrobię. No i rzucę wam te rzuty. Rzucik, no. Rzuty. No fajne. Tak idę tutaj koło modniaczka. Tam jest widać taki <clears throat> przewrócony płot. Może tam przechodził. Dziwna sprawa. Ło. Zobaczcie. Tu jest następny rzucik. A, ciekawy ten sam łoś. Ale to jest nieświeży jakiś ślad. Że one muszą tu leżeć i zdeptane są. Kurczę, też świeży. Niesamowicie. To się dzieje. Od tego samego łosia, ale kurde, no są inne. No ale jak to badylarz, to taka forma może przybrać dziwną. Jeden może być taki, drugi taki. Gdzie ten? A tu jest. No, ten ma dziwną formę. Strasznie. <laughs> Jakaś ręka. No, są strasznie zdeptane. Tutaj musiał chodzić, przychodzić albo próbował przejść gdzieś, szukać jakiegoś przejścia. No i nie, no chyba para.
Chociaż nie wiem. No dziwna sprawa. Różnią się różami pieczęć. Różami się różnią niesamowicie. Może nie jest para. Może są dwa tego. Barwa ta sama. Może ten zniekształcony może. W poprzednim sezonie może na siłę coś zerwał. Szkodził sobie może. No dobra, nie będę się rozczulał, będę dalej szukał. Moje pierwsze dwa rzuciki, od razu dwa. Tylko że takie mówię dziwne. <laughs> No, chciałoby się, mówię, tego łopatacza znaleźć. No ale teraz ten sezon tak... Miałem tu wielkie plany. Miałem iść tutaj, iść tam. Miały być byczki. I tych byczków nie widzę. Może gdzieś przeszły. No nic. No aż bur, do usłyszenia następnym razem.